Hej, dzisiaj zrobię ciasto Skittles. Zaglądamy do środka ciasta. Zabieram się do krojenia. Mamy to. Pięknie. <laughs> Jaki kolorowy. Nie no, śliczny jest, śliczny. Udało mi się tak przekroić, że mam wszystkie kolory galaretek, które użyłam. Spód mam z ciasteczek i masy kajmakowej, masa serowo-śmietanowa, galaretkami w środku i oczywiście z cukiereczkami Skittles. Na wierzchu ozdoby, cukiereczki, galaretka, kolorowo, pięknie, zachęca do jedzenia. Myślę, że tort na urodziny dla dzieci idealny. Super to ciasto, prze, super. Kolory, jeszcze ta masa taka właśnie, widzę, to ona z tej galaretki cytrynowej wyszła taka kremowa, taka ecru, no takie, tak jest eleganckie, tak mi się to wszystko podoba. Czekam na łapki w górę, za wszystkie serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że pobijemy rekord. Udało się zdobyć tysiąc łapek, mam nadzieję, że zdobędziemy tysiąc dwieście. Motywuje mnie to do dalszej pracy, do wymyślania ciast i jak osiągniemy ten cel, na pewno szybciej wymyślę jakieś nowe ciasta. Czas na szybkie info. Pamiętajcie, że pisząc komentarze macie szansę zdobyć na moim kanale ciasteczka. Dzisiaj wyjątkowo będzie pięciu zwycięzców, dlatego że w teście płatków śniadaniowych nie było ligi ciasteczkowej. Koniecznie obejrzyjcie go. Dołączajcie tą emotkę do swoich komentarzy. W tym tygodniu najlepsi byli Skateboardo, Becia, Oliwia Czaruje. Oni zdobyli po dziesięć ciasteczek, a teraz czas na najlepszych z najlepszych. Wiktoria Kowalska i The Best The Beściary. Gratulacje! Potrzebujemy jedną zieloną galaretkę, trzy żółte galaretki, jedną czerwoną galaretkę, dwieście gramów Skittles, czterysta gramów masy krówkowej, sto gramów winogron, dwieście gramów herbatników, pięćset mililitrów śmietanki kremówki, cztery łyżki cukru pudru, czterysta pięćdziesiąt gramów serka homogenizowanego waniliowego. Zaczynam od przygotowania galaretek. Jedną szklankę wrzątku przygotowałam sobie tutaj, widzicie, do tego dosypuję czerwoną galaretkę. Mieszamy do rozpuszczenia galaretki i podobnie przygotowujemy zieloną i żółtą galaretkę. Dwie galaretki teraz wsypuję do szklanki wrzątku i mieszam. Mieszam, mieszam, mieszam. Galaretka musi się rozpuścić dokładnie, a potem wystudzić. W tym czasie możecie zaglądać na Instagram. Tam wszystkie są nowości. Oczywiście zdjęcia z mojego codziennego życia też są. Co działam w kuchni, jak działam. Na Facebooka też zaglądajcie, lajkujcie. Dziękuję za wszystkie lajki. Czekam na Was. Zabieram się teraz do przygotowania spodu na ciasto. Wykorzystuję do tego herbatniki, a wcześniej przygotowałam sobie tortownicę średnicy dwadzieścia sześć centymetrów. Mieszam, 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 mieszam. Masę krówkową troszkę sobie podgrzałam. Teraz wykładam na herbatniki. Rozsmarowujemy równo masę. Widzicie, jak jest podgrzana, ona się fajnie rozprowadza spokojnie, bez problemu. No i widzicie, że na masę kajmakową nałożyłam jeszcze jedną warstwę herbatników. Teraz na chwilkę wkładam to do lodówki, w chłodne miejsce, myślę, że z piętnaście minut.
No i teraz działamy dalej z galaretką. Pamiętajcie, rozpuściłam czerwoną, żółtą, zieloną w szklance i teraz ona, widzicie, jeszcze nie całkiem stężała, ale już prawie wiąże. I teraz będę chciała zatopić, <laughs> zatopić moje skittelsy w galaretce, tak żeby przykryć je. O. Skittelsy zatopiłam w galaretce. Przypominam, że robię to samo w zielonej i w czerwonej. Wkładam teraz do lodówki. Przygotowuję masę serową i zaczynam od ubicia śmietany kremówki. Dalej, dalej działam. Robię masę serową, teraz czterysta pięćdziesiąt gramów serka homogenizowanego zmiksuję z czterema łyżkami cukru pudru. Śmietanę ubitą dodaję do serka i miksuję. Do masy serowej dodaję teraz tężejącą galaretkę, którą rozpuszczałam wcześniej, pamiętajcie, cytrynową. Kolejny etap, widzicie galaretki zatopione, tu mam skittelsy, jak w tych yy, bursztynkach, robaczki. A nie, no to mam takie kolorowe galaretki, czerwone, żółte, śliczne kolory. Subskrybujcie mój kanał. Dzięki za wszystkie subskrypcje, dzięki temu mogę się rozwijać, docierać do nowych odbiorców. Tutaj trzeba kliknąć ten przycisk pod filmem. No i dokładamy i wrzucamy. Ja już mieszam, mieszam, żeby wszystko ładnie nam się tu wymieszało. Maciek mówi, żebym wrzuciła skittlesy tak same. No rozpuści mi się pewnie i masę mi zabarwi. Dobra, zaryzykuję. Biorę parę. Nie dużo, <laughs> no, nie dużo. Parę wrzucę. O, kolorowe znowu są kropeczki. I mieszam. Masę serową wykładam na spód ciasteczkowy. No, tarczyk, gdzie cyrkówka jestem, tak kurczę. Ona się prawie wiązał, więc nie wypadnie. Spróbujemy? Nie, leci trochę, dobra. Na, na godzinkę do lodówki, a później zajmę się dekoracją. Tutaj zostały mi galaretki i skittelsy do dekoracji. No właśnie, Renata, gapa. Przepraszam. Jem winogrona, bo przygotowałam sobie, że wrzucę je do masy serowej. Zapomniałam, a do dekoracji nie pasują, więc... A są pyszne. Bezpestkowe, słodziutkie. Właśnie jest sezon. A jak będziecie robić to ciasto w innym sezonie, możecie dołożyć truskawek albo malin, albo jagód. <laughs> Gramy? <laughs> Nie, dekorujemy. Wysypujemy. Kosteczki, galaretki układam sobie tutaj, wykańczając kółeczko. Ciasto wyszło przesuper, kolorowe, piękne, zachęca do jedzenia. Oczywiście macie tutaj jeszcze moje dwa fajne filmy. Zaglądajcie, oglądajcie. Jeżeli jeszcze ktoś nie zasubskrybował, może teraz też to zrobić. Do zobaczenia w następnym filmie. Pozdrawiam gorąco, ciasteczkowo.